To odpowiedni czas na to, aby wróciła seria, na którą każdy z Was czeka. Z dniem dzisiejszym oficjalnie witam Was w powrocie serii szczurów. Tym razem nazwa niezwykle prosta i przejrzysta. Szczury Warzone. Po wielu miesiącach przerwy wracamy i żaden szczur od dzisiaj nie może czuć się już w Warzone bezpieczny. Na jakiej zasadzie będziemy tych szczurów wyłapywać? Bardzo prostej. Jeżeli ktoś po prostu gra jak szczur, będzie powiększał nasz licznik szczurów, który będzie kontynuowany przez cały czas trwania tej serii. Unikanie pojedynków za wszelką cenę, skradanie się i podejmowanie jak najmniejszego ryzyka w meczu to książkowy przykład szczura. Jeżeli coś dodatkowo zadecyduje o tym, że pojawi się u mnie lampka z zapytaniem, czy to aby nie jest szczur, zapewne też do tego grona delikwenta dodamy. A to wszystko jak zwykle w mega humorystycznej scenerii, także już dzisiaj zapraszam Was na start Szczurów Warzone. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli będzie ich dużo, seria będzie pojawiała się częściej, niż wam się tylko mogłoby wydawać. No to moi drodzy, zaczynamy. Nie mogłem się doczekać tego momentu, ale to w końcu zaczyna się dziać. Pamiętajcie jednak, że w tej serii jestem po to, by w humorystyczny sposób szczurów wyłapywać, ale absolutnie nie chcę nikomu psuć doświadczenia z rozgrywki. Co za tym idzie, nie mogę nikogo zabić w innym miejscu niż gułag. A dlaczego gułag? Ano dlatego, że w każdym meczu... O nie, nie wyłączyłem spadochronu. W każdym meczu na początku celowo ginę, no i trafiam tam, gdzie trafić muszę. A w gułagu mogę zabić delikwenta, dlatego żeby nie być skazanym tylko i wyłącznie na właśnie tego gracza, który akurat był w gułagu. Oczywiście nie będę używał żadnej zaawansowanej techniki, bo to może nam zepsuć dobieranie graczy w lobby. Ale ten koleś, jak na pierwszy mecz, jaki odpaliłem na tym koncie, ogarniam. Także zostałem pokonany. No i zobaczymy, czy od razu pierwszy gracz, na jakiego trafimy, będzie szczurem. Tak czy siak, wracając, no w tym gułagu daję sobie szansę na zabicie czasami ludzi, po to, żeby właśnie nie trafić na jakiś mega dziwny przypadek na start. A my zaczynamy, no powiem wam zupełnie poważnie, od klasycznej, chaotycznej akcji, jaka tę serię cechuje. Kolega, który w gułagu mnie zabił, już zniknął. Jeżeli byliśmy w stanie znaleźć jego statystyki, to te statystyki macie oczywiście na ekranie. A my, moi drodzy, kontynuujemy więc z codename'em V albo codename'em pięć. Nie wiem, dwa fragi, dwie osoby go już obserwują. No i powiem wam, miejcie z tyłu głowy, to jest świeże konto. Konto, na którym nigdy nie był rozegrany mecz.
A osoby, które widzę na pierwszy rzut oka, raczej wyglądają na przynajmniej średnio zaawansowanych graczy, bo mamy tutaj nawet takie elementy jak slide cancel. A to, oj, musicie mi uwierzyć, jeżeli dobrze będzie dobierało lobby, a więc tak jak powinno, ze względu na to, na jakim koncie te lobby są szukane, slide cancel będzie absolutnym, absolutnym rarytasem. Codename V ma X R K Stalkera, którym próbuje teraz pozbyć się jednego z graczy na dachu. I z tego co widzę, tutaj raczej nie będziemy mogli pierwszy raz przyznać plakietki szczura, bo Codename V dosłownie biega, jakby miał owsiki w dupie. Jest po prostu nastawiony na pojedynek i kolejny taki pojedynek wygrywa. Ten gracz ewidentnie wie, co jest pięć i gdy tylko słyszy wroga, gdy tylko widzi wroga w pobliżu, od razu chce się go pozbyć. I tutaj będzie prosty czwarty frag. Na jaki pomysł wpadł ten kolega na dachu z tą C cztery się też nie dowiemy. Będziemy mieli więc zapewne zakup B S P. Albo nie, pierw chyba, pierw chyba podróż po zrzut. A tych zrzutów kilka w tej okolicy spadło, więc potencjalnie będziemy tutaj mieli kilka kolejnych pojedynków. No i zobaczmy przede wszystkim, co Codename V nam tutaj podniesie. Mamy rzucenie miny na loadout, mamy też kampera na loadout, także pierwszego szczura chyba widzimy, tylko że nie możemy przyznać plakietki, bo to nie jego obserwujemy. No i zobaczmy, mamy, Jezus Maria, co to jest za setup? Mamy Kata A M R z celownikiem termowizyjnym. Zobaczymy, jak będzie użytkowane przez Codename V, ale byłbym srogo zdziwiony, gdyby... O! Byłbym srogo zdziwiony, gdyby Codename V jednak z takiego agresywnego stylu grania przeszedł w szczurzostwo, chociaż ten K D A M R daje nam na to szansę. Mamy teraz, no... Mamy cheesy taktykę ze smokiem i bronią termowizyjną,
Nadlatuje chmura gazu.
że Codename V ewidentnie wie, co jest pięć. Potrzebował aż pięćdziesięciu kul, by pozbyć się tego gracza, ale się go pozbył. Jest piąte zabójstwo. Nie wiem, o co chodzi, ale zwróćcie uwagę, że aż cztery osoby już go obserwują. Nie wiem, czy to jest jakiś glitch, czy nie, ale na pewno ja jestem realnym obserwatorem Codename V. Jeżeli on nie zginie, będziemy go obserwowali, kto wie, może przez cały mecz. Widzi wroga po prawej stronie i to będzie niecelny strzał. Ta snajperka nie jest najlepsza w rękach Codename V, także jestem ciekaw, dlaczego akurat taki wybór tutaj padł. Ale będziemy mieli podjazd na blisko i coś mi się wydaje, że tutaj właśnie Codename V jest lepszy. Pewnie fraga zdobędzie. Ależ słychać tę drabinkę, strasznie dziwny dźwięk. Ale gdzie jest ten delikwent? Delikwent chyba puścił mu kasetówkę? Nie. Nie wiem, co delikwent robił! Ale wygrywa ten pojedynek! Codename V przeliczył się co do swoich umiejętności i zabija go Tony jedenaście R S. Mamy, moi drodzy, kolejną zmianę naszego gracza. W ogóle słyszymy jeszcze mikrofon Toniego, to może być piękne. To może być piękne, że będziemy słyszeli, co gracze mówią do siebie. Tak czy siak Toni chyba lekko zdziwiony tym, że wygrał ten pojedynek. Sprawdzał loot Codename V, a teraz już odwiedza sklep. O, jest snajper wcelowany w ciebie, co ty? Bardzo wolne wychylanie. Dostaje snajpę. No Toni ewidentnie jest mniej zaawansowany skillowo niż Codename V, ale zabił go przed chwilą. Tak czy siak... A, a czek-, czekaj, co? On go zabił tutaj? Co się tutaj wydarzyło? Ej, nie zwróciłem w ogóle uwagi. Nie wiem, ale dziwne to wszystko było. Mam totalnego mindfucka, co się tutaj wydarzyło, bo mam wrażenie, że w ogóle nie było widać na killcamie, że Toni go zabił. Mamy klasyczne dla, dla przeciętnego gracza patrzenie w ziemię, mnóstwo niepotrzebnych ruchów, czyli wracanie na sklep po pięć razy, bo nie wie, co chce tak naprawdę zrobić. Ale tak na pierwszy rzut oka mamy po prostu chyba przypadek, tak wiecie, casualowego gracza, do którego przyczepić się na siłę nie chcę, bo nie mam też do tego żadnych podstaw. Po prostu casualowy gracz, który żyje w swoim świecie, gra swoim tempem. No i zobaczymy, czy w pewnym momencie przypadkiem nie wybierze szczurzej drogi, ale gdyby to zrobił, wiemy już, co go czeka. Na razie jednak mamy po prostu bardzo powolne granie. Jest, jest badanie strefy za sobą, jest badanie całego obszaru przed sobą. No zobaczymy, zobaczymy, jak bardzo bezpiecznie będzie on grał. Jest pewne ryzyko dla niego, że zbyt bezpieczna gra <laughs> będzie mogło oznaczać tylko jedno. Mamy sprawdzenie tego samego terenu, ale przy użyciu l-, lunety z nalotu precyzyjnego. Taktyczny gamer, pełną parą. No ale okej, mamy zmianę pozycji, strefa się domyka. No i zobaczmy, co Tony jedenaście R S będzie już robił w zonce. Zobaczymy w ogóle, gdzie kolejna zonka nas tutaj przeniesie. Na razie mamy chyba po prostu lut. Lut, lut, lut. Ewidentnie Tony lutować lubi. Zmierzamy więc w kierunku kolejnych skrzynek. Nie wiem, jaki jest cel tego lutowania. W zasadzie ma wszystko, co na tym etapie mógłby mieć. Jeszcze złota maska mu wypadła. Podmianka ze zwykłej. Świetny wybór. Coś tam Toni pluje przez mikrofon. Pewnie nawet nie wie, że ma go włączonego. <laughs> No i mamy po raz kolejny sprawdzanie po prostu terenu wokół siebie. On musi być w stu procentach pewny, że nic złego mu się tu nie stanie. Zauważa w międzyczasie szczura na wieży. No i zobaczymy, czy tego szczura uda mu się powalić. On nie skacze!
Hello? Co się tutaj stało? Chłop nie zeskoczył z wieży, nie dostał nalotem. Okej. Mamy nietypowy na razie dla Toniego ruch, a więc wykorzystanie dynamicznej linki. No i mamy podlecenie w obszar, na którym przed chwilą próbował pozbyć się jednego ze szczurów. Zobaczmy, co się tutaj dzieje. Chyba nic szczególnego, bo nic w okolicy nie widzimy. Tutaj ktoś sobie rotuje samochodem. Zobaczmy, co zrobi Toni. Chyba będzie zajmował jeden z pobliskich dachów, ale w jakim celu, panie Toni? Będziemy tutaj siedzieli? Dostaniemy tutaj snajpę! Nawet nie zdążył zareagować. Toni nawet nie zdążył zareagować, ale miał żeton relokacji. To jest drugie życie dla Toniego. I w związku z tym dalej przy Tonim zostajemy. Ale snajper... Snajper nie ma, nie ma totalnie tutaj litości dla Toniego. G G Majo sprzedaje cztery celne strzały Toniemu i z sześcioma fragami czujnikiem pulsu. Skampiony w jednym z budynków jest naszym kolejnym obiektem obserwacji. Szkoda, że nie widzimy, co on widzi na tym czujniku pulsu, ale powiem wam, że użycie czujnika pulsu w tej odsłonie Warzone bardzo przybliża nas do pierwszej plakietki szczura. To jest jedna z tych rzeczy, która jest wręcz w D N A każdego ze szczurów. Ale jeszcze spokojnie, nie chcę tej pierwszej plakietki przyznać pochopnie, chociaż G G Majo na razie wygląda na szczura z definicji. Dam mu jednak kilkadziesiąt sekund obserwacji i zaraz będziemy wiedzieli już wszystko. Mamy powolne, ale to bardzo powolne i bezpieczne patrolowanie c-, terenu. Oczywiście z karabinem snajperskim. Otrzymał teraz ostrzał również od snajpera. Natomiast będzie próbował chyba dowiedzieć się, skąd ten ostrzał był. A może i nie. A może i nie będzie go to aż tak interesowało. Coś sobie oznaczył. Aha, oznaczył sobie tego snajpera. I jest próba pozbycia się go. Mamy teraz pojedynek dwóch snajperów, który wygrywa G G Majo. Te strzały ze snajperki w jego wykonaniu są co najmniej imponujące. No i udało się powalić delikwenta. Nie uda się go dobić, bo ma selfa. Ale G G Majo jako szczur... Wow, ten koleś ma dwa selfy! Jako szczur dachowy powala dwukrotnie tego gościa. I ja pomimo tego, że ten gracz ewidentnie jest dobry, widzę tutaj spore cechy szczura właśnie dachowego. Dla mnie to jest szczur dachowy z definicji. I tych rodzajów szczurów jest kilka. Ale G G Majo wpasowywuje się w jeden z nich. Także moi drodzy, witamy pierwszego szczura w powrocie serii Szczurów Warzone. Być może wielu z was się ze mną nie zgodzi, ale to jest moja seria. Dla mnie tylko szczury kampią tak długo w jednym miejscu i to jeszcze z karabinami snajperskimi. Także G G Majo zaczyna to wszystko. Zobaczymy, czy to jedyny i ostatni szczur w tym meczu, jakiego przyjdzie nam oglądać. Swoją drogą absolutnym hitem jest to, że tamten koleś miał aż dwa selfy na tym dachu. G G Majo mu nie odpuszcza, jest kolejne tra- Teraz, teraz już go zabił, teraz już go zabił. Strasznie źle pokazane z perspektywy obserwatora jest to, gdy ktoś zdobywa fraga, bo nie ma żadnego dźwięku, ale G G Majo pozbywa się tego gościa. No i trzeba sobie jasno powiedzieć, G G Majo jest szczurem dachowym, ale umiejętności z karabinu snajperskiego posiada całkiem spore. Mamy więc bezpieczną rotację, przynajmniej tak się G G Majo wydaje. Mamy zaznaczenie kolejnego potencjalnego obszaru. Mamy nawet element slide cancela, więc to jest to, o czym mówię. Trafiliśmy na gościa, który potrafi grać w gierkę, ale przejawia cechy szczura. I musiałem być tutaj bezlitosny. Po prostu musiałem. Nie będziemy oszczędzać nikogo. Powiem więcej, w wielu przypadkach może nawet taki gracz wcale w większości meczów nie gra jak szczur, ale akurat w tym meczu tak gra. Dlatego no, wybór może być tylko jeden. Jest kolejny dach i sytuacja się po prostu powtarza. Będziemy mieli patrolowanie obszaru z karabinem snajperskim właśnie z pozycji dachu. Patrzcie w ogóle, jakie to jest niesamowite. Większość ludzi w tym meczu solo gra snajperkami, siedzi na dachach, także G G Majo nie jest żadnym niesamowitym wyjątkiem. Ale z jego perspektywy, no ma pecha, że to akurat na niego trafiliśmy. No proszę bardzo, co my tutaj widzimy? Kolejny szczur dachowy, tym razem kampiący na zrzucie ze snajperką, celujący w kolejnego szczura dachowego, pewnie też ze snajperką. No niesamowite. No po prostu niesamowite. Mamy zmianę pozycji, ale jest to kolejny dach. I jest kolejny przeciwnik na dachu przed nim. Jest też ten nieszczęsny czujnik pulsu. Jezu, dlaczego? <laughs> Dlaczego ten czujnik pulsu? Intensywna muzyka w tle, którą sama gra wybrała, ale ten pojedynek do intensywnych nie należy. Oj nie. Tutaj mamy po raz kolejny wy... O Boże. Tarczownik. No to trafił swój na swego. Trafił swój na swego. G G Ma... G G Majo nie ma litości dla kolegi szczura, tym razem tarczowego. Chciałbym. Dajcie znać, czy jest sens przydzielać plakietki szczurów Graczom, których nie obserwujemy, ale widzimy doskonale, co byśmy przyznali, gdybyśmy na nich trafili. Jest to do rozważenia. W tym odcinku jeszcze nie będę tego robił. Jedno jest pewne, G G Mayo dał sobie na cel wygrać ten mecz i zrobi to wszelkim kosztem. Dobrze też wykorzystał swój dron zwiadowczy, znaczy dron ten, nie wiem jak się nazywa dokładnie, ale bardzo dobrze go na tarczownika wykorzystał, ale ten czujnik pulsu nie daje mi żyć. No nie daje mi żyć. Pierwszy raz od wielu miesięcy, gdy gram, w tym przypadku obserwuję nowe Warzone, widzę gościa, który gra dosłownie tak, jak grało się kilka lat temu, czyli gra czujnikiem pulsu. Mamy zmyłkę, na którą chyba nabiera się ten delikwent, chociaż on też rzuca sobie smoka i mamy teraz deszcz granatów dymnych. G G Mayo nie słyszy gościa nad sobą po lewej i to jest jego koniec. Szczurzostwo nie wystarczyło. Z S Sur P S cztery, co mocno sugeruje, że chyba trafiamy na gracza z P S cztery, zabija Mayo. I z trzynastoma fragami, oczywiście karabinem snajperskim, bo co by innego, będzie próbował ten mecz wygrać. To jest bardzo dużo fragów, wam powiem, jak na taki poziom lobby, który może nie jest jakiś bardzo niski, ale umówmy się, nie jest też jakoś wybitnie wysoki. To już jest zresztą czternasty frag. No i już się nie dowiemy, czy Z S Sur jest typowym szczurem. On najprawdopodobniej ten mecz po prostu wygra. Byłbym mocno zdziwiony, gdyby tak się nie stało. Tutaj chyba chłop gdzieś jeszcze jeden, tak. Nie widział go, ale jest po drugiej stronie tej fontanny mini. Zresztą go słychać, pozbywa się jednego, to jest piętnasty frag i pozbywa się, jeszcze nie, bo nie weszła głowa, ale zaraz pozbędzie się gracza, a w zasadzie fraga numer szesnaście w tym meczu. Nie widzę innego rozwiązania. Fajna próba teraz no-scope'a, to jest przeciwieństwo szczura. Z S Sur absolutnie szczurem nie jest, zostaje nas za to wynagrodzony i z szesnastym fragiem wygrywa ten mecz. Jeszcze ośmieszając przeciwnika. Gratulacje. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli powrót was cieszy, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Mówi Goldzor. Na razie.